Poklikam sobie tu w te ciastka. Może jakieś upgrade'y kupię. O! Siema, siema, no tu Rox 5 i witam was na chyba ostatnim odcinku ciastek. Powracam do tej serii. A na dole reklama. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i wbijajcie na Discorda. Bo dzisiaj znowu będziemy grać w ciastka. I to przez długi czas nie było ciastek i muszę was o czymś poinformować. To chciałem wam pokazać. 13, prawie 14%, znaczy nie, 14%, prawie 14% subskrybuje. A 86 nie subskrybuje, więc subskrybujcie, a my za 3, 2, 1 wracamy do gry. Dobra, już faktycznie przechodzimy do naszego gameplayu. Nie miałem pomysłu. I no wiadomo. Te fraktalne silniki sobie kupię. Trochę ta gra zaczyna mnie nudzić już. No bo tu za mało się chyba dzieje. To krótkie z tego będą na pewno odcinki. Jak to nawet nie będzie ostatni odcinek. Będzie, jak będzie ostatni odcinek, to będzie jak już będziemy resetować to. A jak zresetuję, to odinstalowuję gierkę. Na serio. No tutaj... Ja tutaj na backstage'u zrobiłem dużo rzeczy, wykupiłem upgrade'y i inne takie. Nudziło mi się i to nagrałem. W sumie jedną i pozdrawiam jedną z moich i pozdrawiam Nemo-san, która zasubskrybowała mój kanał. Ostatnio jest low adminem na Discordzie, więc wbijajcie, nie będę tego już powtarzać. Dobra, i będzie... Dobra, te wehikuły czasu kupujemy i nawet... Och. Achievement unlocked. O, złote ciastko. 80 trylionów. Sanity Dance. Nie wiem, co to takiego. Ale nie wiem. Ja nic nie wiem o tym. I... O, ciasteczka wypełnione czekoladą.
No ja nie mam nic do powiedzenia tutaj za bardzo, ale dawno, pomyślałem, dawno nie było odcinka, a coś nagram. A ten odcinek pojawi się jeszcze dzisiaj, jest jakoś chyba 25, nie, 24 stycznia i chyba dzisiaj to wrzucę. No. I może się pojawi nowa seria. Myślę nad jakąś nową serią na kanale, ale nic mi nie przychodzi do głowy. Może gra... Jak myślałem nad taką gierką tu Death Wars, ale to za bardzo nie chciałbym, by się za bardzo pojawiło. To inną gierkę tego samego studia jest gierka wyścigowa, jeszcze nie grałem i ją nagram, i ją tam nagram. O, achievement unlock. Klik na rok. Klik na rok. O, to jest taka jakby, to jest takie jakby nawiązanie. Wallow Mouse. I tutaj mam, muszę chyba zobaczyć achievementy, które mi się nie odblokowały tutaj. Zobaczę tego kursora. Tutaj było Now you're thinking. Teraz myślisz. I klik na rok. Ciężko mi się to wymawia w ogóle. Ale do Discorda link w opisie. No co, ja nic tutaj nie mogę kupić za bardzo. Co by nam jakoś to podboostowało. To chyba już skończę, jak kupię tą 60. To 60. laboratorium alchemiczne. Dobra, już kończymy. Albo na 6. minucie. Dobra, jeszcze poklikamy. Dobra, naklikajmy. No to do widzenia. Pamiętajcie o tych czynnościach, co powiedziałem na koniec. Do widzenia. Dnia wam wszystkim. Miłego dnia życzę i innych tam pożegnań. Pa!